Dzień dobry, kochani. Pozdrawiam Was ze szlaku na Równicę. Akurat schodziliśmy tym szlakiem i ja się zastanawiałam, czy będę miała okazję spotkać salamandrę plamistą. I właściwie jesteśmy już na samej końcówce. Obok płynie woda. One bardzo lubią wilgoć. I zobaczcie, spotkaliśmy salamandrę plamistą. Wyglądasz prehistorycznie. I te twoje powolne ruchy. Idziesz do mnie?